Dzisiejsze zajęcia odbywają się w plenerze i z elementami przyrody będziemy mieć po raz kolejny do czynienia. Wykorzystałam to, że jestem nad morzem i udało mi się zebrać kamienie, które tutaj się znajdują. Te swoje kamienie możecie znaleźć w czasie podróży do parku. Porozglądajcie się, na pewno gdzieś leżą dookoła Was. Kamyczki można też kupić w sklepach budowlanych, gdyby ktoś chciał wykonać taką pracę, a nie udało mu się ich znaleźć nigdzie na dworze, chociaż w to nie wierzę, bo kamienie otaczają nas ze wszystkich stron. Do stworzenia dzisiejszej pracy będziemy potrzebować najważniejszego elementu, czyli kamieni. Wybierajcie proszę takie, które są w miarę duże i płaskie, żeby łatwo się nam na nich malowało. E, paletę, farby, pędzelki, pędzelki o różnych grubościach, cieniutkie do malowania malutkich elementów, a grubsze do zamalowywania większych powierzchni. Woda i ręcznik papierowy. Więc dzisiaj, słuchajcie, wykonamy taką pracę, e, która będzie pracą e, malarską. Będziemy malować właśnie na kamieniach i stworzymy sobie rodzaj gry, rodzaj zabawy. Ta gra nazywa się Opowiedz mi historię i chodzi w niej o to, żeby na każdym kamyczku namalować jakiś element. Może to być słońce, może to być dom, może to być samochód, może to być rakieta kosmiczna, może to być e, żaba, <laughs> może to być e, syrenka. Tak, żeby potem, układając te kamyczki, udało się Wam opowiedzieć jakąś historię. I w zależności od tego, jakie kamyczki użyjecie, w jakiej kolejności je ułożycie, tak różne historie będziecie mogli je opowiadać. Zaczynamy od tego, że wymyślamy sobie jakąś historię. Ja zrobię historię o tym, <laughs> że przyjechałam nad morze. Zaczynam od tego, że maluję samochód, którym przyjechałam tutaj. No może nie dokładnie ten, bo nie mam czerwonego, ale ten będzie na pewno ładniejszy.
Moje kamyczki już gotowe, wyschły, więc mogę opowiedzieć Wam moją historię. Moja historia wyglądałaby mniej więcej tak. Postanowiłam wyruszyć na wyprawę do mojego małego domku nad morzem. Kiedy przyjechałam, była już noc, więc rozpaliłam ognisko, upiekłam chlebek i zjadłam go ze smakiem. Następnego dnia chciałam pojechać nad morze, żeby popływać łódką. Miałam nadzieję, że zobaczę ryby, może udałoby mi się zobaczyć też ośmiornicę. Niestety, zamiast słońca następnego dnia padał deszcz. Więc nie zostało mi nic innego, jak siedzieć w domu i czytać książki. Tak wygląda moja historia. Myślę, że z tych obrazków można ułożyć jeszcze kilka innych. Teraz Wy namalujcie swoje ilustracje i opowiedzcie swoje historie.